Uwaga, Polsko! Naród polski jest uśpiony. Ludzie prowadzą swoje zwyczajne życie, podczas gdy wokół nas pojawiają się znaki niebezpieczeństwa. Małe płomienie zła ukazują się tu i tam, ale niewielu je dostrzega. Zagrożenie zbliża się, a większość Polaków wciąż śpi, jakby nic się nie działo. Nikt nie podnosi się, aby ostrzec przed pożarem, który nadchodzi. Ludzie nie wracają do Boga, nie zastanawiają się nad kruchością życia, nie wypełniają kościołów w poszukiwaniu boskiej ochrony. Wciąż żyjemy tak, jakbyśmy mieli przed sobą całe życie. Ale czasu już nie ma. Ostatnio Tomasz, ważny polski wizjoner katolicki należący do ruchu Iskra z Polski, miał jasną i szczegółową wizję dotyczącą naszego narodu. Widziałem Polskę atakowaną. Wojska rosyjskie nadejdą z dwóch kierunków. W tym objawieniu Tomasz zobaczył także, które polskie miasto będzie pierwszym celem tego ataku, którego straszliwym zamiarem jest otoczenie naszej stolicy. A w chwili, gdy poprosimy o pomoc, nikt nas nie usłyszy ani nie przyjdzie, pozostawiając nasz naród sam na sam z obroną. To będzie niezwykle trudny moment. Lecz kiedy wszystko wyda się stracone, kiedy nasz naród będzie już pozbawiony nadziei, pomoc przyjdzie z miejsca najmniej oczekiwanego. Kim jest Tomasz i co zobaczył? Czy obecne wydarzenia na wschodniej granicy są już pierwszymi znakami tego, co nadejdzie? Jak będziemy mogli się chronić? Tomasz jest człowiekiem głębokiej wiary, który czuje na sobie ciężar boskiej misji ostrzec naród polski przed tym, co ma nadejść. Jako członek ruchu Iskra z Polski wierzy, że jego wizje są częścią większego planu zbawienia nie tylko jego narodu, lecz także wielu dusz. Ruch Iskra z Polski ma swoje korzenie w bardzo ważnym dla polskich katolików proroctwie. Święta Faustyna Kowalska, słynna polska mistyczka, która otrzymała objawienia o Bożym Miłosierdziu, zapisała w swoim dzienniczku słowa, które przypisała Jezusowi. Umiłowałem Polskę w sposób szczególny i jeżeli będzie mi posłuszna, wyniosę ją w potędze i świętości. Z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na moje ostateczne przyjście. Ta iskra, która wyjdzie z Polski, była na przestrzeni lat interpretowana na różne sposoby. Niektórzy wierzyli, że chodziło o papieża Jana Pawła drugiego, inni sądzą, że odnosi się do samego kultu Bożego Miłosierdzia, który rozprzestrzenił się na cały świat właśnie z Polski. Tomasz i jego towarzysze z ruchu wierzą, że jest to nieustające wezwanie dla narodu polskiego, aby żył w świętości i wypełnił swoją boską misję, szczególnie teraz, w czasach ostatecznych.
Iskra z Polski to grupa zjednoczonych osób, które wierzą, że Polska ma ważną rolę w Bożym planie na te ostateczne czasy i że dzięki swojej wierności może pomóc w zbawieniu wielu dusz. Pomimo budzącej lęk wizji ataku na Polskę, ważne jest, aby wiedzieć, że przyszłość nie jest niezmienna. Jeśli nasz naród przyjmie światło Ducha Świętego, jeśli całym sercem zwróci się do Boga, wydarzenia mogą zostać zmienione lub ich konsekwencje złagodzone. Wsłuchaj się uważnie w objawienie Tomasz. To, co teraz opowiem, nie jest łatwe do przekazania. Czułem ogromny ciężar na sercu, gdy otrzymałem tę wizję. To, co zobaczyłem o naszej Polsce, bardzo mnie zaniepokoiło. Ludzie żyją swoim codziennym życiem, ale zbliża się niebezpieczeństwo, którego niewielu potrafi dostrzec. Podczas modlitwy otrzymałem bardzo wyraźną wizję. Stało się to pewnej nocy, gdy spędziłem wiele godzin na odmawianiu różańca i rozważaniu Bożego Miłosierdzia. Nagle poczułem bardzo silną obecność w pokoju. Zaczęło pojawiać się delikatne światło i zrozumiałem, że nie jestem już sam. To było tak, jakby otworzyły się drzwi i pozwoliły mi zajrzeć poza świat materialny. W tej chwili głębokiej modlitwy obrazy zaczęły ukazywać się przed moimi oczami, jakbym oglądał film o przyszłości naszej ojczyzny. Zobaczyłem polskich żołnierzy zgromadzonych w dwóch miejscach w pobliżu naszej wschodniej granicy. Jedna grupa będzie niedaleko Białegostoku, a druga bardziej na południu. Kiedy obserwowałem tę scenę, zdałem sobie sprawę, że obok mnie znajduje się świetlista postać. Był to anioł posłany, aby pomóc mi zrozumieć znaczenie tego, co widziałem. Bez słów, jedynie swoją obecnością uświadomił mi, że wszystko to doprowadzi do straszliwego konfliktu. Byłem bardzo zaskoczony, ponieważ patrząc na obecną sytuację naszego kraju, nic nie wskazuje na to, by coś takiego miało wydarzyć się tak szybko. Chwilę później ujrzałem duże kolumny polskich pojazdów wojskowych zmierzających w trzech kierunkach. Z Warszawy do Białegostoku, w stronę regionu Zamościa i Chełma oraz w kierunku Białej Podlaskiej. Zrozumiałem później, że ten ruch naszych wojsk będzie pułapką. Zobaczyłem Polskę otoczoną z dwóch stron jednocześnie. Wojska rosyjskie nadejdą z Kaliningradu od północy oraz z południowego wschodu. Nie zdołałem dokładnie zobaczyć, czy atak z południowego wschodu nadejdzie z Ukrainy czy z Białorusi, ale z całą pewnością będą to siły rosyjskie nacierające z południowo-wschodniej części naszego kraju. Atak będzie miał bardzo wyraźny cel. Dwie grupy uderzą na zachód szerokim łukiem, mniej więcej wzdłuż Wisły, z Warszawą jako głównym celem. Wyraźnie zobaczyłem, że miasto Białystok będzie ich pierwszym celem, pierwszym miejscem, które zostanie zdobyte. Stamtąd marsz będzie szybki i przejdzie przez kolejne polskie miasta. Mniejsze oddziały uderzą w miasta takie jak Olsztyn.
Wyglądało to tak, jakby musieli spotkać się jak najszybciej w pobliżu Warszawy. Te dwie grupy połączą się niedaleko stolicy, otaczając wszystkie polskie oddziały, które udały się na wschodnią granicę, jednak nie zaatakują ich. Najbardziej bolesne będzie to, że cała ludność tego regionu także zostanie uwięziona, pozbawiona możliwości ucieczki. Zrozumiałem także, dlaczego nasze oddziały, które wyruszą na wschód, nie zostaną zaatakowane od razu, ponieważ nie będzie jeszcze wypowiedzianego konfliktu. Nasze wojsko będzie wysłane, aby chronić granice przed tym, co będzie wyglądało jedynie na drobne problemy, lecz w rzeczywistości okaże się planem mającym na celu wciągnąć jak największą liczbę żołnierzy w pułapkę. Najbardziej zaniepokoiło mnie to, że nie widziałem, aby nasi sojusznicy przyszli nam z pomocą. Po ataku zobaczyłem jedynie kilka samolotów NATO, zaledwie tyle. Wyglądało na to, że Zachód będzie zajęty innymi problemami w różnych częściach świata. Ta wizja pozwoliła mi zrozumieć wiadomość, którą wcześniej otrzymałem dla ludzi ze wschodniej Polski. Zwróćcie się do Boga, miasta na wschodzie, zwróćcie się do Boga, wsie i domy, ponieważ grozi wam zniszczenie, ucieczka i głód. Jeśli nie zwrócicie się do Boga, będziecie cierpieć, ponieważ nawet jeśli spróbujecie uciec, nie zdołacie tego. A nawet jeśli poprosicie o pomoc, nikt was nie usłyszy, ponieważ każdy będzie próbował ratować siebie. Na początku nie rozumiałem, w jaki sposób mieszkańcy wschodniej Polski mogliby zostać uwięzieni, bez pomocy i bez możliwości ucieczki. Lecz teraz to zrozumiałem. Jeśli Wisła stanie się linią podziału, gdzie napastnicy zatrzymają się na jakiś czas, ludzie na wschód od Wisły nie będą mieli dokąd pójść. Zostaną uwięzieni wraz z polskim wojskiem. W tym czasie oddziały polskie, którym uda się uciec, będą wycofywać się na zachód, a część ludności także ucieknie ze strachu. Ważnym szczegółem, który zobaczyłem, było to, że zagraniczni żołnierze nie będą bardzo brutalni wobec cywilów. Będą krzyczeć, zastraszać, zabiorą pewne rzeczy, lecz nie będą bić ludzi, przynajmniej w scenach, które mi pokazano. Nie oznacza to jednak, że podczas prawdziwego konfliktu nie może dojść do problemów. Widziałem także dwóch polskich dowódców, którzy kłócili się w okopanym posterunku po wschodniej stronie Wisły. Jeden z nich mówił: wykonajcie rozkazy natychmiast. Wyglądało na to, że nakazywał złożyć broń. Drugi oficer odpowiedział: nie, nie wykonam tego rozkazu, nie oddamy jej, to hańba. Nie byłem w stanie wyraźnie zobaczyć, kim będą ci dowódcy.
Ale ta wizja nie kończy się rozpaczą. Zobaczyłem również to, co nastąpi później. Sprawiedliwość Boża objawi się, jak mówi przysłowie, kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Kraje, które zaatakowały Polskę, same doświadczą wewnętrznych problemów, nastąpią wielkie zmiany, które obalą ich rządy. I co najważniejsze, ujrzałem, że w najtrudniejszej chwili, kiedy wszystko będzie się wydawało stracone, nadejdzie pomoc z miejsca najmniej oczekiwanego. Ta pomoc nie będzie jedynie ludzka, ale także duchowa. To będzie tak, jakby samo niebo przyszło z pomocą wiernemu narodowi polskiemu. Wielu pyta mnie, kiedy to się wydarzy? Nie wiem dokładnie. To, co widzimy dzisiaj, nie oznacza, że ta wizja spełni się jutro, ale czuję, że ten czas nie jest już daleki. Inne ważne pytanie. Czy to musi się stać? Odpowiedź, którą otrzymałem, jest jasna. Wizje pokazują, co się stanie, jeśli wszystko pozostanie tak, jak jest, ale możemy zmienić bieg wydarzeń. Jeśli Bóg postawił warunki w swoim przesłaniu, to znaczy, że wciąż możemy wiele zmienić. Jak możemy to zmienić? Poprzez zwrócenie całego narodu polskiego do Boga. Potrzebujemy wielkiego przebudzenia duchowego, nie politycznego, lecz prawdziwie duchowego, opartego na szczerym powrocie do wiary i chrześcijańskich wartości. Jeśli naród polski przyjmie światło Ducha Świętego i całym sercem zwróci się do Boga, wszystko może się zmienić, albo przynajmniej będzie mniej bolesne. Nasze ocalenie jest w Bogu. Dlatego przekazuję te słowa z wielką odpowiedzialnością. Nie po to, by wzbudzać strach, lecz by obudzić ludzi. Wciąż jest czas, abyśmy wrócili do Boga, każdy z nas i cały naród. Musimy zrozumieć, że prawdziwa ochrona nie pochodzi z układów politycznych ani wojskowych, lecz od Boga. Różaniec, spowiedź, komunia święta, czytanie Pisma Świętego to nasze prawdziwe duchowe bronie. Modlitwa w rodzinie, szczególnie, będzie silną tarczą w trudnych czasach. Ważne jest też tworzenie wspólnot wiary, w których ludzie będą mogli się wspierać. Rodziny, parafie i małe grupy modlitewne będą miały ogromne znaczenie, by utrzymać wiarę przy życiu i pomagać tym, którzy tego potrzebują. Dobrze jest również przygotować się w sposób praktyczny, mieć zapasy żywności o długim terminie przydatności, wody, leków i innych niezbędnych rzeczy. Ale bez Bożej ochrony żadne przygotowanie materialne nie wystarczy. Ostateczne przesłanie, które chcę pozostawić, jest przesłaniem nadziei, a nie rozpaczy. Bóg ma plan dla Polski, plan, który sięga dalej niż trudności, przez które będziemy przechodzić. Jeśli pozostaniemy wierni, nasz naród nie tylko przetrwa tę próbę, ale także wypełni swoją rolę w Bożym planie na te ostateczne czasy.
Niech Matka Boża, Królowa Polski, modli się za nas wszystkich i chroni nasz naród w tej godzinie wielkiej potrzeby. Niech święty Jan Paweł drugi, nasz wielki polski święty, oręduje za nami przed tronem Boga. A Pan Miłosierdzia Bożego, który przez świętą Faustynę objawił swoją szczególną miłość do Polski, niech się nad nami zmiłuje i prowadzi nas ku światłu. Po tym objawieniu Tomasza wiele osób zaczęło pytać, co powinni zrobić wobec tak poważnego ostrzeżenia. Odpowiedź jest jasna. Musimy zwrócić nasze serca ku Bogu. Nie ze strachu, lecz z zaufania. Nie z rozpaczy, lecz z nadziei. Historia Polski naznaczona jest próbami i zwycięstwami. Nasz naród już nieraz stawał w obliczu inwazji, rozbiorów i czasów wielkiej ciemności. A jednak zawsze się podnosiliśmy, zawsze pozostawaliśmy wierni, zawsze zachowywaliśmy naszą tożsamość jako naród wiary. Jeśli spojrzymy na znaki czasu oczami ducha, zobaczymy, że wiele warunków opisanych w wizji Tomasza zaczyna się już spełniać. Narastające napięcia na wschodnich granicach, odchodzenie ludzi od wiary, duchowy sen, który zdaje się ogarniać nasz naród. To wszystko są ostrzeżenia, których nie możemy ignorować. Ale pamiętaj, wizja mówi także o nadziei. Mówi o Bożej ochronie dla wiernych. Mówi o pomocy, która nadejdzie w najtrudniejszym momencie. Mówi o większym celu, jaki Polska ma w Bożym planie. Rozpocznij swoją duchową przygotowanie już dziś. Wróć do sakramentów. Odmawiaj codziennie różaniec. Załóż lub dołącz do małej grupy modlitewnej. Umacniaj swoją rodzinę w wierze. To są nasze prawdziwe obrony przed wszelkim złem, które może nadejść. A teraz zjednoczmy nasze serca w modlitwie. Panie Boże Wszechmogący, który w swojej nieskończonej mądrości kierujesz losem wszystkich narodów, spójrz łaskawie na Polskę i na każdą osobę, która słucha tego przesłania. Chroń każdą rodzinę pod swoim boskim płaszczem. Umacniaj serca w wierze. Daj mądrość, aby rozpoznawać znaki czasu i odwagę, by pozostać wiernym nawet w trudnościach. Matko Boża Częstochowska, Królowo Polski, wstawiaj się za nami. Niech Twój opiekuńczy płaszcz okryje nasze domy, nasze rodziny, nasze miasta i wsie. Oddal wszelkie niebezpieczeństwa od naszych granic i przynieś pokój naszemu narodowi. Święty Janie Pawle drugi, wielki Synu Polski, módl się za nami przed tronem niebieskim. A święta Faustyno, apostołko Bożego Miłosierdzia, przypominaj nam zawsze, by ufać Jezusowi nawet w najciemniejszych chwilach. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego zstąpi na Ciebie i Twoją rodzinę i pozostanie na zawsze. Amen.